Czy Nilo Efforim okaże się kolejnym Van Ali? Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, ja nazywam się Hugo Braun i dziś zapraszam Was na podsumowanie niedzielnych zdarzeń w oku polskiej piłki. Obejrzeliśmy trzy spotkania PKO Bank Polski Ekstraklasa, więc właśnie tutaj no Puszcza wróciła do domu, do Niepołomic, a także nasi pucharowicze wygrali swoje spotkanie mimo drobnych problemów. Także poznaliśmy parę półfinału Pucharu Polski, no i ze Szczecina doszły nas niepokojące kolejne wieści, także jest tutaj o czym mówić, a ja bardzo serdecznie zapraszam do oglądania. Zacznijmy od spotkań tutaj PKO Bank Polski Ekstraklasa, więc właśnie tutaj Puszcza podjęła o godzinie 12:15 Motor Lublin. No i tutaj przy ulicy Kusocińskiego 2 w Niepołomicach miało miejsce absolutnie piłkarskie święto. No i rzeczywiście gdzieś wyglądało to tak, jak tutaj mogliśmy się spodziewać, a więc właśnie też ta kamera była taka nietypowa, no ale na mnie największe wrażenie właśnie zrobiło to, jak piłkarze gdzieś tam po kostce wychodzili na murawę stadionu właśnie w Niepołomicach, który też tą licencję ma tylko czasową, także tam ta pojemność się musi zwiększyć, no ale wydaje mi się, że jeśli Puszcza tutaj będzie się tak prezentowała jak w pierwszej połowie, to być może właśnie no, czeka ich relegacja, więc właśnie tutaj spadek po tej kampanii, chociaż oczywiście ja bym ich nie skreślał, bo wiem, że też przeciwnicy są no, w mojej opinii bardzo słabi, także tutaj wydaje się, że tak naprawdę no, pojedyncze zdobycze mogą ich wypromować właśnie na te wyższe pozycje. No i przed spotkaniem właśnie tutaj prezes klubu, a więc pan Jarosław Pieprzyca również wyróżniał pracowników, tudzież miała miejsce taka uroczystość, w której właśnie wyróżniani byli ci ludzie, którzy tam ciężko pracowali właśnie na stadionie w Niepołomicach. Tam też wcześniej miała miejsce ta przebudowa drogi, to była jedna z najwęższych właśnie ulic w Polsce, także tutaj takie symboliczne miejsce, o tym było bardzo głośno po awansie Puszczy do Ekstraklasy. No teraz to się zmieniło, żeby właśnie ten wóz transmisyjny mógł tam wjechać. No a jak wjechał, to rozpoczęło się spotkanie, no i tutaj tak naprawdę w pierwszej połowie już właśnie Puszcza pokazywała jakieś takie próby rozwiązania stałych fragmentów, no ale to Motor Lublin był dużo bardziej konkretny, no i tutaj też można powiedzieć, że właśnie po dośrodkowaniu on zdobył bramkę. To była taka bardzo podobna bramka jak tutaj Puszczy w tym meczu z Polonią Warszawa, więc właśnie no centra Harvey Matysa, no i właśnie strzał Arkadiusza Najemskiego, który tak troszkę spuentował tutaj te świetne występy na początku tego roku. No może troszkę gorzej to wyglądało w tym meczu z Gieksą. Tutaj mimo tego właśnie no Motory gdzieś takim bardzo pozytywnym impulsem się tam wykazał, no i to spotkanie, tak jak mówiłem w zapowiedzi kolejki, no bardzo pozytywnie ich widać naładowało. No i tutaj też spisywali się dosyć przyzwoicie w tej pierwszej połowie. Ja też tak sobie myślałem, cóż tutaj za wrażenia musi mieć na przykład Antonio Sefer albo w ogóle Sergi Samper, chociaż on akurat nie grał w tym spotkaniu, no i tutaj też ten brak jego był widoczny. Kiedy oni pojechali na taki stadion, pewnie sobie myśleli, gdzie ja do licha trafiłem, także tutaj takie też dosyć ciekawe przemyślenia miałem podczas tego spotkania. No ale Puszcza ogólnie Raczej właśnie miała problemy w pierwszej połowie, no i tutaj oni przegrali tą połówkę 1-0, też właśnie gdzieś tam taka ciekawa sytuacja z Abramowiczem, że on z jednej strony mógł ten rozbieg brać taki nieco dłuższy, żeby wrzucać te auty, a z drugiej no nieco właśnie ograniczały go tam ławki, raz właśnie gdzieś schował się za tą ławką rezerwowych, żeby właśnie ten rozbieg taki pełen wziąć i tutaj tę piłkę wrzucić. No i tutaj tak naprawdę po przerwie no, ta sytuacja nie uległa zmianie. Tam właśnie w pierwszej połowie Georgij Żukow dosyć fajnie tą piłkę, mi się wydaje, rozgrywał. Naprawdę jest to taki piłkarz nieco bardziej obiecujący, no ale on miał kartkę, no i z boiska został zdjęty, podobnie zresztą właśnie jak strzelec gola, a więc Arkadiusz Najemski. No i tutaj doszło do dwóch takich kontrowersyjnych sytuacji, przede wszystkim właśnie gdzieś to zagranie ręką, no ale najpierw jeszcze był faul na Germanie Barkowskim, który tutaj no ponownie wystąpił w pierwszym składzie, Kosidis się pojawił później, no i też w mojej opinii taka całkiem mimo wszystko przyzwoita zmiana, chociaż tak naprawdę no on tutaj kompletnie całościowej gry Puszczy nie odmienił. No w mojej opinii Barkowski tam wygrywa pozycję, no ale troszkę za szybko upadł, żeby tutaj właśnie jedenastkę dyktować. Też jeszcze w międzyczasie taka ciekawostka, że tam Szymonowicz piłkę poza stadion wystrzelił, no ale w tym wypadku raczej to nie jest trudne, także tutaj no do takich gdzieś sytuacji dochodzi. No i komentujący ten mecz Michał Trela mówił, że właśnie tutaj ci rezerwowi nie odmienili gry Puszczy, już o Kosidisie właśnie powiedziałem, no ale tutaj tak naprawdę kolejna akcja rezerwowego, no i jest dośrodkowanie, które blokuje tutaj, no w mojej opinii ewidentnie właśnie ręką Hervé Matys, no jest ta ręka wysunięta, no on niby tą rękę chował później do ciała, no ale w mojej opinii to jest ewidentna jedenastka. Ale co mnie najbardziej w tej sytuacji wzburzyło? Sędzia Kochanek jest zawołany do monitora, no żeby tutaj był zawołany do monitora, to tak jak mówiłem właśnie w podsumowaniu meczu Legii z Jagiellonią, musi być to jasny i klarowny błąd arbitra. No, czy to był jasny i klarowny błąd? No dla mnie absolutnie nie. No tutaj ja jestem szczerze ciekaw opinii ekspertów na ten temat, no ale w mojej opinii no jest to nieco piłkarski skandal i takie powielenie nieco błędu tutaj sprzed kilku dni, także no mi się to nie mieści w głowie też ta sytuacja właśnie z meczu pierwszej ligi, a więc właśnie Arki Gdynia z Wisłą, kiedy tam Wisła no w mojej opinii jawnie tutaj została po prostu okradziona z rzutu karnego, no właśnie została gdzieś tam przez sędziego tak rozpatrzona, że oni się przyznali, że rzeczywiście tutaj mogli zawołać arbitra do monitora, także chociaż tyle, że gdzieś tam potrafią się uderzyć w Ja nie rozumiem kompletnie tej motywacji wołania arbitra do monitora, przecież był gdzieś czas, no ale tutaj tak naprawdę ten czas no niewiele zmienia, no bo przecież jeżeli my wołamy właśnie arbitra w takiej sytuacji, no to ja nie wiem, cóż ten protokół oznacza, no a druga sprawa, że tak naprawdę tutaj w mojej opinii żadnych podstaw do anulowania tej jedenastki nie było, także bardzo w mojej opinii dziwna decyzja, no i tutaj no Puszcza poniekąd została właśnie pozbawiona tego jednego punktu, także No szkoda, że to tak wyszło, no i tutaj może nieco za długo o tym meczu powiedziałem, no ale przede wszystkim właśnie gdzieś ta kontrowersja tutaj z udziałem sędziego, także no po raz kolejny tak naprawdę tutaj sędziowie utrzymują wysoki poziom. No i tak naprawdę w kolejnym spotkaniu też nie zaczęło się lepiej, no bo tutaj już na samym początku właśnie w rywalizacji Legii Warszawa ze Śląskiem Wrocław, więc właśnie tutaj no mecz wojskowych, Legia potrzebowała punktów na Śląsk, to nie wiem, czego by tutaj potrzebował, być może jakiegoś takiego benefitu w postaci 10 albo 15 punktów właśnie im przyznanych albo ujętych reszcie ekip. Tutaj być może wtedy by się utrzymali, chociaż i tak pewnie szanse by było na to mierne. No ale tutaj Baluza wchodzi w Joję Morishitę, no i to jest dla mnie kolejna tutaj tak naprawdę no wielka kontrowersja, no i błąd po prostu arbitra. No tutaj, że za to nie było żółtej kartki, no to ja gdzieś tam rozumiem, no sędzia mógł tego może nie widzieć dobrze, no ale że on nie został zawołany do monitora, no w mojej opinii po to to jest. No i tutaj w tym przypadku był to błąd sędziego. Dla mnie ewidentna czerwona kartka dla pomocnika właśnie Śląska. No ale tak naprawdę tutaj Legia tak dosyć przyzwoicie weszła w to spotkanie, po prostu raziła w pewnym stopniu nieskutecznością, no ale Śląsk też się potrafił odgryzać. No i tutaj duże wrażenie na mnie szczerze robił właśnie Jose Pozo. No jak on prowadzi piłkę, to naprawdę gdzieś można mieć takie bardzo pozytywne wrażenia. Tutaj właśnie podobnie Arnau Ortiz, no też mało raczej szans od Anty Simundy dostawał, no i tutaj wystąpił w pierwszym składzie, też wiemy o kontuzji właśnie Pokornego, no on 3-4 tygodnie ma jeszcze pauzować, także no długo zabraknie byłego właśnie kapitana Śląska Wrocław. No i tutaj tak naprawdę no Śląsk znowu nieco na własne życzenie tą bramkę rywalowi oddaje, no bo w mojej opinii Rafał Leszczyński jest winny w tej sytuacji, no bo on widzi przecież bardzo dobrze, że Schwarz ma rywala na plecach. Ja wiem, że gdzieś Peter Schwarz w poprzednich spotkaniach właśnie prezentował bardzo wysoki poziom, no ale tutaj raczej mało kto by sobie w takiej sytuacji poradził, mimo że no mógł coś tam lepiej zrobić, no ale tutaj Gual i Szkurin można powiedzieć, że klepią jak FC Barcelona. Tam widziałem takie zdjęcie właśnie Marka Guala w koszulce Realu, bo wiemy o tutaj jego właśnie przeszłości, no i właśnie Gual pakuje piłkę do bramki. Chwilę później zresztą Gual miał tak naprawdę tutaj kolejną sytuację, to już właściwie po tym golu wyrównującym, o czym zaraz powiem, no ale główką gdzieś tam nie strzelił celnie, no i tutaj świetne dogranie Wszołka, no zostało zaprzepaszczone, tam Wszołek powinien mieć w mojej opinii kilka, 3 albo nawet 4 asysty w tym spotkaniu, no ale wcześniej jeszcze tutaj Śląsk doprowadza do wyrównania. Mówiłem o Ortizie, no fenomenalna centra właśnie tutaj Arnau Ortiza. No i właśnie Asad Al-Hamlawi pakuje piłkę do bramki, tutaj Vladana Kovačevicia robi to świetnie, no ale tutaj można powiedzieć, że nieco właśnie zrekompensował to wszystko Legii Warszawa za chwilę Al-Hamlawi, może nie za chwilę, bo tutaj no miało miejsce to właśnie po przerwie, no ale jeszcze w międzyczasie właśnie kilka takich dogodnych sytuacji było z obu stron, bo Śląsk też gdzieś tam właśnie miał taką sytuację po świetnym razie Samca Talara. W ogóle Piotr Samiec-Talar nieco się przebudził, no i widać, że tak naprawdę on może wrócił na taki oczekiwany poziom, także ja tutaj do niego bym większych pretensji nie miał. Tutaj Baluca mimo tego absurdalnego faulu no zaimponował mi bardzo tymi odbiorami, także tutaj on w mojej opinii w kwestii wślizgów jest naprawdę specjalistą, no i tutaj Można na nim ewentualnie gdzieś opierać ten środek pola, no ale troszkę mu się ten prąd na samym początku wyłączył. Po przerwie tutaj po raz kolejny Petr Schwarz nieco przyczynił się do tej trudnej sytuacji Śląska, no i właśnie Ruben Vinagre tutaj po świetnym takim widowiskowym driblingu schodzi do środka, no i ładuje tutaj piłkę w kierunku bramki Leszczyńskiego. Jeszcze Asad Al-Hamlawi też swoją drogą ręką, no bardzo nieporadnie gdzieś widać takie tutaj no nieopanowanie zbytnio tego zawodnika, no pakuje piłkę do bramki Leszczyńskiego, no i tutaj właśnie lewy obrońca Legii właśnie tutaj z prawego skrzydła schodzący daje wojskowym prowadzenie, tutaj właściwie wojskowym z Warszawy, bo tak jak mówiłem, no obie ekipy gdzieś takim mianem się mogą posługiwać, no ale później tak naprawdę tutaj Śląsk też miał swoje bardzo dogodne sytuacje, bardzo dobre zmiany dał, czy to Żukowski, czy to przede wszystkim właśnie Sylwester Jasper. No ja tutaj po Jasperze bym się tego absolutnie nie spodziewał, no ale też dochodziło do takich nieco brzydszych starć, właśnie tam najpierw Macenko, tam Jędrzejczyk go zrugał tak dosyć mocno, a później Jędza postanowił w mojej opinii właśnie oddać tutaj, no i ofiarą tego był Al-Hamlawi, który już właśnie no po tym starciu, po tym stemplu tutaj gigantycznym wykonaniu Jędrzejczyka też niektórzy czerwo postulowali, ja tutaj raczej bym właśnie pozostał przy żółtej kartce, opuścił boisko, no i w jego miejsce też wszedł Henryk Udal, który tutaj no gdzieś tam został przeze mnie najbardziej zapamiętany z tego faulu właśnie w bocznym sektorze, właśnie tam była ta rywalizacja z Elitimem, który też dosyć taką fajną zmianę dał. Dobrze zagrał w mojej opinii Maxi Oyedele w wykonaniu właśnie tutaj reprezentanta Polski, no było to takie spotkanie przyzwoite, no ale Legia tutaj punktuje Śląska, no i gdzieś taka można powiedzieć, że troszkę nieporadność w ofensywie no została właśnie tutaj przez Legię wskazana, no i wojskowi zdobywają kolejną bramkę, tutaj też taka troszkę niefrasobliwość w defensywie, no i właśnie Wojciech Urbański podwyższa wynik tego spotkania. Wcześniej jeszcze fenomenalnie właśnie tutaj Gualdo grał do Morishity, no i Morishita huknął w okienko bramki, naprawdę mi gdzieś Japończyk zaimponował, no i też poniekąd pokazał właśnie, że jest w dosyć dobrej formie. No i tutaj Legia inkasuje 3 punkty, w mojej opinii mimo wszystko zasłużenie, mimo że tutaj Śląsk miał dosyć sporo do powiedzenia, no ale właśnie wojskowi tutaj mają w tym momencie na koncie 39 punktów. Tutaj mój kolega redakcyjny Michał Kocaj na portalu 365 o piłce napisał, że być może właśnie włączą się oni do walki o tytuł, może troszkę za daleko z tym poszedł. No a my przechodzimy do tego ostatniego starcia, tutaj może nieco krócej właśnie o meczu Jagiellonii z GKS-em, gdyż tutaj no tak naprawdę Jagiellonia nieco przepchnęła to spotkanie już na początku, pewne właśnie miała ona kłopoty, tam Borja Galan był bardzo aktywny, no ale później tutaj właśnie Galan również w defensywie się popisał, bo tam Imaz próbował pokonać bramkarza, no i później dochodzi do takiej mocno kontrowersyjnej sytuacji, tutaj właśnie no strzał Jesusa Imaza blokuje Wasilewski, no i w mojej opinii no czyni to ręką. Tutaj właśnie sędzia gdzieś pokazywał, że tutaj na rękawek koszulki piłkarskiej, której aktualnie mam taką przyodzianą, a więc właśnie no, taki był wymowny gest, że tutaj w ten rękawek, w taką końcową część, tą dolną dostał właśnie zawodnik, czy nie wiem, czy obrońca, czy bardziej wahadłowy Gieksy. No i w mojej opinii no nie jest tutaj gdzieś taka interpretacja prawidłowa, natomiast gdzieś sędzia może się z tego ewentualnie wybronić. No ale tutaj Gieksa tak naprawdę tych sytuacji, mimo że była ona bardzo taka pozytywna w pierwszej części, no nie było zbyt wiele. No a Jagiellonia zdobyła bramkę po rzucie rożnym, no i tutaj dośrodkowanie Kubickiego, później gdzieś strzał, no i dobija go w taki dość umiejętny sposób właśnie Taras Romańczyk. To był pierwszy mecz właśnie dla Tarasa od dawna, bo od początku bodajże listopada. No i tutaj uporządkował on grę, już w drugiej połowie nie było tak dobrze, zastąpił go Leon Flach, no ale on tutaj można powiedzieć, że właśnie został bohaterem, no bo zdobył jedyną bramkę właśnie dla Jagiellonii, no a później w drugiej połowie coraz takie śmielsze kroki stawiała Gieksa, no i finalnie gdzieś właśnie już w samej końcówce udało im się zdobyć bramkę, no ale gdzieś tam w mojej opinii tutaj słuszna była ta decyzja o faulu na Abramowiczu właśnie Oskara Repki, a piłkę do bramki właśnie posłał Borja Galan, także tutaj zawodnik, który był bardzo aktywny jeszcze wcześniej gdzieś właśnie Czurlinow huknął w poprzeczkę, czy to z drugiej strony właśnie Abramowicz się niezłą interwencją popisywał, także w mojej opinii gdzieś ten wynik zasłużony, na pewno Gieksa może czuć pewien niedosyt, ale tutaj Jagiellonia po prostu zaprezentowała taką formę, która pozwoliła im wygrać to spotkanie, więc tutaj no, czeka ich trudne starcie z Cercle Brugge, bo tutaj, tak jak już to kiedyś tam wskazałem, że jest to prawidłowa forma, ja zapowiem to spotkanie, zapowiem także mecz Legii, no i tutaj również, tak jak powiedziałem, już może nieco krócej, no dowiedzieliśmy się, jakie będą pary półfinału Pucharu Polski, no i tutaj można przede wszystkim właśnie wskazywać tą niebywałą historię Puszczy Niepołomice. Dużo bardziej zaniepokoiła mnie jednak ta informacja tutaj, którą podał portal Pogoń Sports, a więc właśnie tutaj no Daniel Trzepacz poinformował o tym, że właśnie Nilo Effori no nie przekazał żadnych środków Pogoni Szczecin, no i tutaj w sobotę właśnie po tej porażce no trwały pewne tarcia właśnie między Jarosławem Mroczkiem a Nilo Efforim, czyli tym nowym prezesem. Również Karol Zaborowski właśnie zabierał głos przed tym spotkaniem z Lechem Poznań. No i tutaj on nie wskazywał na to, jakby ta sytuacja no miała gdzieś w takim kierunku wyruszyć. No i tutaj wszystko wskazuje na to, że no zakończy się to tym, że te akcje wrócą do Jarosława Mroczka, no i że tutaj tak naprawdę no być może nawet będziemy gdzieś porównywać Efforiego, który zaprezentował się na tej pierwszej konferencji bardzo przyzwoicie, szczerze mówiąc, tutaj tego kroki pierwsze no mi bardzo zaimponowały, no natomiast gdzieś takie pewne światełko się zapaliło, kiedy on mówił właśnie o synie gdzieś tam, o tym, że chciałby, żeby Pogoń grała na tych największych stadionach w Anglii, jakie on właśnie z synem mijał, a więc no gdzieś takie troszkę niepotrzebne w mojej opinii były te komentarze. No tutaj mówią o trzech transferach, rzeczywiście udało się je sprowadzić, no tutaj ci zawodnicy jeszcze teraz w kadrze meczowej nie byli, no ale pytanie, jak tutaj ta sytuacja się dalej potoczy, gdyby Jarosław Mroczek teraz wrócił do posiadania tych akcji, no a na to wszystko wskazuje, no to wydaje mi się, że tutaj kibice Pogoni będą mieli naprawdę dosyć i tutaj będą chcieli po prostu, żeby Jarosław Mroczek być może właśnie pozostał w posiadaniu tych akcji, gdyż no po prostu nawet tak gdzieś brutalnie mówiąc, no jest to mniejsze zło, a wiemy, że dług wynosi 50 milionów, a więc no tutaj nie wiem, w jaki sposób gdzieś oni zamierzają go spłacić, no ale jeżeli tutaj ten inwestor nie zostanie znaleziony, to właściwie ta sytuacja może wydawać się trudna, chociaż ciężko tutaj stwierdzić, jak ta sytuacja się ułoży, nawet tutaj z tym Efforim, bo być może jeszcze jakiś tutaj powrót nastąpi, no ale też właśnie dowiedzieliśmy się w poprzednim tygodniu o tym, że niektórzy właśnie inwestorzy tutaj stojący za Efforim no, mieli zrezygnować, także tutaj być może jest to pogłosie tej informacji, także tutaj sytuacja się nie zmienia, no i tak naprawdę no, kibice Pogoni w ten weekend no, dostali fatalne i tutaj tak naprawdę no, tylko negatywne informacje, no bo to była ta porażka z Lechem. Tutaj można podsumować to wszystko tym, że Jagiellonia robi ten krok w tabeli. Jeszcze dzisiaj będzie spotkanie Rakowa Częstochowa, także zobaczymy, czy oni tutaj zdołają doskoczyć nieco bliżej właśnie jeszcze do drużyny Kolejorza, więc właśnie no, ten mecz z Lechią, na który ja się wybieram. A za dziś Wam bardzo serdecznie dziękuję, życzę Wam miłego dnia, do zobaczenia jutro, cześć.